Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. No i tak troszeczkę zaczęliśmy w pół bitwy, ale to wynika z faktu, że taka jest powtórka, a ja chcę nagrać ich jak najwięcej, żeby na jak najdłużej, e, tak jakby nam starczyło, e, chociażby do świąt wielkanocnych, żebym miał zapas. Trochę dziwnie to brzmi, że teraz przez dwa miesiące mnie praktycznie nie było, ale staramy się przynajmniej. Dobra, e, przechodząc już może do meritum sprawy, nagrywam to tak szyb-, szybciutko ad hoc. E, mamy czołg T trzydzieści od Adoleka. E, Himmelsdorf zimą, o dziwo F P S aż tak źle nie wyglądają, a nałożenie teksturki śnieżnej, no, w Wargamingu jesteś bardzo sprytny. Czołg T trzydzieści, Pluton z T trzydzieści cztery i z, i z M sto trójeczką. Wygląda to całkiem spoczko. E, dwa wieżowce takie typowe, jeden trochę mniej. Dziwi mnie tylko fakt, że się rozdzieliliśmy. Pluton to Pluton, staramy się jeździć razem, bo jak, jak nie my mamy ze sobą kontakt, to kto? Tutaj coś, co wygląda jak K W jeden, a jest to I S, jedzie. Ładny hit, ładny. No i nawet A M X-ik może go sobie skończyć. Tak jest. Ale głupio się trochę chowa przed ciebie, bo, mus-, bo zaraz zgarnie jakiegoś hita, albo, albo i nie. A tutaj sobie spokojnie czekasz na reloadzik. Tutaj tą fałeczkę potraktować. Z daleka trochę nie widać. Ja jeszcze nagram audiologa, w którym powiem wam, co się mu trochę zmieniło we mnie. Może nie tyle w samym sprzęcie, ale troszeczkę się zmieniło. Nagrywam, nagrywam to troszeczkę bardziej profesjonalnie, niż moglibyście się spodziewać. Może pod samym względem nie tyle co jakości, ale nie, nie jest to źle pod tym względem. E, bitwa jest bardzo fajna, dynamiczna, ładnie tutaj ścisnęliście ich. Tutaj sobie poczekałeś sprytnie, aż Isek strzelił. Nie wiem, o Jezus. Troszeczkę zapłon masz spóźniony, ale to chyba z, związane z tym, że masz, że miałeś podczas nagrywania tej powtórki trzynaście F P S-ów, piętnaście, tyle mniej więcej ile, ile ja podczas nagrywania, podczas jeszcze obciążenia Bandicamem. Znaczy nie, to nie jest Bandicam, Fraps, a Fraps też nie. Znaczy nie, Bandicam, okej. Lol. To już głupota jakaś z swojej strony, no ale faktycznie, no niepotrzebnie się czają. Tylko no... Okej. No, whatever. No to jakiś mistrz w prototypie, y, zjechał stamtąd, myślał, że będzie szybciej. Y, jeden kolega z Plutonu, ten co się rozdzielił, umarł. No, nie rozdzielamy się, tak jak już mówię, y, ale jest ok, jest dynamicznie i lubię takie powtórki wam pokazywać, dynamiczne. Tutaj wjazd skończony jak Tigers, jeszcze jak Panther i Conqueror, czyli jeszcze jakaś dziewiątka jest. Hmm.
Tutaj masz strasznie długi reload działa. Nie wiem czemu. Strzelałbym, że dlatego, że jeszcze po prostu nie masz załogi na sto procent, ani żadnego dopychacza czy coś takiego, bo nie potrafię sobie wytłumaczyć, czemu tak długo ten reload trwa. Tutaj Conqueror tyłem. Fajnie, że grasz nieprzycelowanie i poleciało w jarzmo. W takiej sytuacji to nie ma, nie ma, że nie przycelowujemy. No. Hm. Niedbalstwo moim zdaniem. I Conqueror zniszczył twojego sojusznika. Eee, ale koleś stoi tyłem, to też mistrz gry jakiś. Zdążył cię sieknąć, no i teraz trzeba by się schować. Ma już by było po nim. A tutaj jeszcze Panther na ciebie wjechał. Eee, sojuszników tak średnio tu widzę. A, jest prototyp. Całe twe szczęście, że jest prototyp. Jeszcze przyszedł RAM, więc no, będzie to ogarnięte. Ech, wiatr gniewu, tak? Tak ten koleś się nazywał. Dobra, mniejsza. Ale jest kapowanie i ogólnie wygląda na to, że raczej wygracie. Chociaż im zostały jeszcze dwie dziewiątki w Plutonie. Ale niestety dla nich ta trzydziestka ma ogromną moc. I Conqueror mi się wydaje, zwłaszcza że koleś wygląda na bota, bo to co on robi to nie można inaczej nazwać. Zresztą po niku wygląda na bot, na jakiegoś bocika. Trzeci frag, czyli nieźle. Nieźle, nieźle. Teraz na E siedemdziesiąt pięć na tyłek. Miejmy nadzieję, że jeżeli się nie obróci, to pewnie bot. Każdy, każdy szanujący się, nie wiem, ktoś kto myśli by się obrócił. O, może i nie bot, ale strzelił ci w wieżę, więc już sam nie wiem. Teraz jestem ciekaw, gdzie on ci strzeli. Bo pokazujesz mu sprytnie wieżę. Nie wiem, po co się odsuwasz. O, no jakoś cię przebił, mniejsza. Teraz już trzeba by się odsunąć. Ale można i tak, prawda? No i całkiem niezła bitwa te trzydziestką w twoim wykonaniu. Bardzo szybka przede wszystkim. I to mi się w nim bardzo podoba. Także cóż, to by było na tyle w tej powtórce z T trzydzieści od Adoleca. Chyba tak to się czyta. Dobra, w każdym bądź razie dzięki i do następnej waszej bitwy. Hej!